Właśnie jesteśmy na trasie S osiem do Wrocławia. Jedziemy na stadion miejski spotkać się z reprezentacją Polski w piłce nożnej. To jest nasze pierwsze spotkanie. Myślę, że może być fajnie.
Lekko wejdziemy w trening, żeby chłopaki dawali radę z nami. Spytam się ich, czy nie jest im dziwnie biegać z dwiema nogami, czy się nie mylą przy przyjęciu piłki, czy piłka mi się nie plącze pod nogami.
Cały wasz wysiłek to jest to, to, to szacunek. To tym bardziej dlatego mówię, że jak popatrzę chwilę jak gracie, to naprawdę fajna sprawa i fajnie was się ogląda, więc my też wam życzymy dużo sukcesów, powodzenia na, na mistrzostwach i zdrowia, zdrowia przede wszystkim i, i to, żeby jak najwięcej szczęścia piłka wam sprawiała.
Dawaj! Nasi tak nie uderzają! Ziemniaka to było? No! Ale to przecież Paśka kary nie strzela.
Zaczarował bramkę, Nie mogę strzelić.
Skoncentruj się! Chociaż jednego, że chociaż żebym miał jednego do rzucenia.
Ale nie strzeliłem żadnego.
No właśnie, no to strzel coś.
Bo macie dwie nogi, wam jest trudniej. Nie plączą wam się, bo mamy jedno i ogarniamy to.
Niektórym przeszkadzają na pewno.
No tak właśnie słyszeliśmy, że trenerzy tak was mówią, że czasami przeszkadzają.
Czasami przeszkadzają, więc, więc czasami e, tak się jedną nogą większość robi, więc ale tak naprawdę to, co wy robicie, to jest dla nas coś Niewyobrażalnego i pełne podziwu za to, co tak naprawdę robicie.
Ale my też dziękujemy za wasze wsparcie, przecież wy jesteście teraz, jeśli możemy przy pomocy waszych, waszych, waszych sukcesów naszej dyscypliny promować i tutaj jest nam dużo łatwiej, więc wam też dziękujemy.
No, piłka, piłka robi wszystko tak naprawdę.
A to jest najważniejsze.
Jednoczy, jedno, jednoczy wielu ludzi, to prawda.
No, no dokładnie. Dobra, dzięki. Życzymy powodzenia, wszystkiego dobrego.
Dzięki, nawzajem.
Cuda wyprawiają na tej jednej nodze i to naprawdę to cenię i cieszę się, że dzisiaj przyszli tu nas odwiedzić i życzymy im wszystkiego najlepszego w mistrzostwach i tak jak my za nich trzymamy kciuki, tak oni za nas, więc łączy nas piłka.